Powiedz mi, co to się stało, że nie macie na karcie Fenu teraz?
No niestety przykra kontuzja, już jakieś 3 tygodnie temu informowałem swoich fanów zaraz po urazie, miałem uraz skrętny nogi. Naprawdę bardzo ciężko przygotowałem się do tego pojedynku. To był mój trzeci trening w ciągu dnia. Poszedłem na jiu-jitsu wieczorne. Już byłem tak zmęczony tymi treningami, że miałem odpuścić, ale mówię, ach kurczę, nie można się poddawać.
Mhm.
Mam naprawdę mocnego rywala i no lepiej popłakać teraz na treningu niż podczas walki.
Mhm.
No i zebrałem się z tego łóżka i poszedłem na ten wieczorny trening. Zrobiliśmy jiu-jitsu, pomagałem jeszcze w przygotowaniach Michałowi Oleksiejczukowi tego dnia, w dociążaniu go, bo był blisko swojej walki w UFC. No i po pomocy tam w ostatnich przygotowaniach Michałowi dołączyłem do kolegów w jiu-jitsu. Mieliśmy kilka kulanek i tak naprawdę to była ostatnia kulanka. Kolega wpiął mi się tam, wpinał mi się za plecy i zamiast przejść dalej, to zaciągnął mnie i spiętą miałem jedną nogę, zahaczył mi jedną nogę i zaciągnął mnie do siebie. Zamiast wchodzić do przodu, to zaciągnął mnie, jakby przewrócił mi się na moją wpiętą nogę.
Ojej.
Stopa mi się wygięła w tę stronę, no i
Czyli takie skręcenie trochę stawu skokowego, tak?
coś chrupło, tak, coś chrupło. Myślałem na początku, że to może być jakieś tam nawet pęknięcie czy coś, no strasznie bolała noga, od razu napuchło wszystko, zacząłem wszystko chłodzić.
No tak.
No ale lekarz tam stwierdził, że nie będę zdolny walczyć, bo już mi od razu z tamtego miejsca powiedział, że to jest absolutnie minimum, to z 4 tygodnie takiego wyłączenia się z maty.
Okej. Czyli tak naprawdę wiosna idzie w grę teraz.
Wiesz co, nie zamykam się.
No bo grudzień to będzie ciężko się przygotować, nie?
Jeszcze może jeżeli coś by się udało pod koniec grudnia.
Aha.
Na szczęście pracujemy z bardzo dobrymi specjalistami. MD Clinic przy okazji pozdrawiam. Bardzo serdecznie dziękuję za całą opiekę i pomoc, którą dla mnie tam zrobiliście. Panu doktorowi Nagrabie w szczególności. Jest to bardzo mądry lekarz i naprawdę bardzo mi pomógł w tym wszystkim. I dlatego postęp jest naprawdę bardzo duży. Już dzisiaj chodzę bez ortezy, zdjąłem ortezę, opuchlizny żadnej nie ma, jeszcze jakiś tam ból się pojawia, ale rehabilitujemy tą nogę, robimy wszystko, żeby wrócić jak najszybciej do treningów. Gdyby się pojawiła propozycja walki w grudniu, no to bardzo chętnie bym przyjął, tylko to jest zależne, wiadomo, od mojej nogi.
Przyjąłbyś, tak?
Naprawdę z tygodnia na tydzień są mega rezultaty, mega postępy.
Mhm.
Myślę, żeby już od przyszłego tygodnia powoli wskakiwać na matę.
Mhm.
Na razie zająłem się samą siłownią. Treningi takie siłowe, wytrzymałościowe.
Mhm.
No i zobaczymy. Jestem dobrej myśli.
No dobra. Chciałem cię zapytać, Marcin się odezwał odnośnie twojej ostatniej propozycji, że zwycięzca bierze wszystko, czy nie?
Wiesz co, to już ten, no co ciągle się tam gdzieś odzywał. W zasadzie nie wiem, czy się odnosił do tego. Chyba tam wymiękł, jeśli chodziło o wszystko. Było coś takiego, że najpierw powiedział, o coś tam chyba mu się pomieszało w głowie, zaczyna mi stawiać warunki, to ja już wolę walczyć z kimś innym. I wymigał się z tego.
No i walczy teraz na fejmie, nie?
Walczy na fejmie, tak, widziałem nawet wywiady, robiłeś z oboma.
Tak.
I no zobaczymy, czy kiedyś dojdzie jeszcze do jakiegoś tego rewanżu, czy nie dojdzie. No tam odgrażał się Marcin mi cały czas, że no w razie czego tak, jak może nawet dostać w boksie.
Ale jesteś otwarty w razie czego, tak? Ale w formule boxing? Okej.
<laughs> Dostał już tak, może dostać jeszcze w swojej dziedzinie. Jeżeli tego bardzo będzie chciał, no to mogę mu tę przyjemność sprawić. No ale na razie tak jakby powiem szczerze, gdzieś tam ucichło, zająłem się innymi zestawieniami, innymi rywalami, innymi pojedynkami.
Mhm.
Tak naprawdę ja nie mam już nic do udowodnienia. Udowodniłem wszystkim, że zakończyłem szybciej tą walkę niż jego pyskówki, bo było to, walka nie trwała całych 40 sekund. I myślę, że sprawa rozwiązana, ale jeżeli będzie się tam burzył gdzieś dalej i będzie chciał jeszcze gdzieś tam w innej płaszczyźnie, a będę miał taką możliwość potrenować tego boksu, no to czemu nie?
I sprawa rozwiązana.
Tylko tak jak mówię, no musi się hajs zgadzać, bo będę musiał się wybić z rytmu przygotowań od MMA, a nie chcę jakby tego robić, chcę się zająć MMA, no ale pokusa jakiejś tam money fighta i ponownego uwalenia Marcinka będzie dla mnie dużą, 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 dobrą propozycją, także jestem na tak.